Witajcie, kochani. To jest wielki przywilej modlić się codziennie przed świętem zesłania Ducha Świętego. To, co w Kościele nazywamy nowenną, to jest faktycznie dosyć popularna rzecz w ostatnich kilkuset latach istnienia Kościoła, ale źródło nowenny jest znacznie wcześniejsze. Kiedy wspominamy w niebowstąpienie dziesięć dni przed świętem zesłania Ducha Świętego, to na następny dzień, jak mówi tradycja Kościoła, uczniowie wraz z apostołami i Matką Jezusa zebrali się na codziennej modlitwie w wieczerniku, aby oczekiwać, aby wzywać. Oni nie wiedzieli dokładnie, co, jak ma się stać, ale wiedzieli o obietnicy Ojca. Wiedzieli to, o czym mówił Jezus, że to Duch Święty jest obiecany i że na pewno przyjdzie. I dlatego też poświęcili dużo czasu na to, żeby wzywać, żeby być razem, żeby otwierać się na łaskę, na łaskę, którą Bóg przygotował dla nich. Chcemy robić dokładnie to samo. Chcemy każdego dnia wieczorem poświęcić chociaż trochę czasu, aby razem, tam gdzie jesteśmy, tak przybliżyć się do Pana i wołać, aby Duch Święty przyszedł do, nam, do nas na nowo z mocą. I dzisiaj chcemy zwrócić naszą uwagę w czasie tej nowenny na to słowo, które właśnie Tomasz przeczytał przed chwilą z Ewangelii Świętego Jana z siódmego rozdziału, wersety trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu. Kilka rzeczy, kiedy czytałem ten tekst, zwróciło moją uwagę i chciałbym się nimi krótko dzisiaj z wami podzielić. W pierwszych słowach tego tekstu czytamy, że Jezus je wypowiedział w ostatnim dniu święta. To był ostatni dzień. Taki finisz. Myślę, że tak jak wszyscy jesteśmy zmęczeni tą sytuacją, która jest wokół nas. I zawodowo, i rodzinnie, i wspólnotowo. Bardzo nam brakuje siebie nawzajem. Bardzo dokucza nam izolacja. Wołamy do Boga, tak, w naszych modlitwach, żeby ten czas się skończył, żeby było znowu normalnie. Trochę jest lepiej, ale wszyscy czujemy, że to nie jest jeszcze to. Czujemy, jakby nasze modlitwy nie były wysłuchiwane od razu.
Wiele razy, nie tylko teraz, ale jestem przekonany, każdy z nas znalazł się w takim momencie, kiedy modli się gorliwie o jakąś rzecz, o jakąś osobę, o jakąś sytuację, o zdrowie, o cokolwiek. Jest nam naprawdę bardzo ciężko i przeżywamy naprawdę trudny czas, trudne doświadczenie. I tak jakby Bóg nas nie słyszał. Tak jakby się nasze modlitwy odbijały od ściany. Nic się nie zmieniało wokół nas. Przygnębia nas to i frustruje. Doświadczałem dokładnie tego samego. I kiedy o tym myślałem, to, to takie światło słowa i Ducha Świętego przyszło do mnie w tej sprawie. Wiecie, jak się rozpoczyna Księga Rodzaju, kiedy Bóg stwarza człowieka, kiedy umieszcza go w raju, kiedy to, co tam się dzieje, jest niesamowite. To jest przyjaźń człowieka z Bogiem, spacer razem z Nim, rozmowa razem z Nim. Nie było żadnego problemu pomiędzy człowiekiem a Bogiem. To była przyjaźń, miłość, bliskość, wszystko, czego potrzeba, żeby być szczęśliwym. I wiemy, że to zostało zburzone gwałtownie przez grzech pierwszych ludzi. I zwróciły moją uwagę te słowa, które Bóg wypowiedział w tym momencie do węża. Wiecie, co powiedział? Tak, że potomstwo, potomstwo tej kobiety zmiażdży ci głowę. Co to oznacza? To oznacza, że w sercu Boga w tym momencie już był plan na uratowanie człowieka. W sercu Boga już teraz jest plan, żeby uratować nas, żeby uratować nasz kraj, nasz świat, żeby uratować ciebie i mnie. Ten plan jest w sercu Boga. Tak samo jak ten plan, żeby zbawić nas, był w sercu Boga już wtedy, kiedy wypowiedział te słowa w raju. To już istniało. Ale czas, odkąd Bóg wypowiedział te słowa, do momentu, kiedy Jezus przyszedł na świat, Syn Boży stał się człowiekiem, jak każdy z nas, i umarł, i zmartwychwstał, i dał Ducha Świętego. Trochę czasu minęło. Dlatego też chciałem zachęcić nas w pierwszym dniu tej nowenny, patrząc na te pierwsze słowa, na których żeśmy dłużej się zatrzymali, w ostatnim dniu święta. Bóg wypowiedział te słowo.
Plan na uratowanie ciebie i mnie, na wyzwolenie nas, na przywrócenie normalności jest w sercu Boga. Naszym zadaniem jest zaufać Mu niezależnie od tego, co widzimy wokół nas, ponieważ ten plan jest w Bogu, tak? A my tego oczekujemy. My modlimy się o to. My wiemy, że Bóg nas chce uratować, że Bóg chce nas uwolnić, że Bóg chce dać nam pokój i radość, że Bóg chce wylać na nowo swojego Ducha Świętego. Wyciągamy ręce i ufamy Bogu, że On chce nas poprowadzić. Naszą odpowiedzią na Boży plan jest zaufanie. To jest pierwsza rzecz, którą chciałbym się podzielić. Tak? To jest to, do czego wzywa dzisiaj nas w czasie tej nowenny pierwszego dnia. W pierwszym rzędzie, żeby zaufać Jego prowadzeniu. Po drugie, Jezus zawołał donośnym głosem. Wiecie, to jest bardzo rzadkie w Ewangelii. Jezus zwykle nie krzyczał. Tak? Jezus bardzo rzadko to robił. Wyjątkowa sytuacja. Bóg chce, żebyś dzisiaj usłyszał i żebym ja dzisiaj usłyszał ten głos, który mówi konkretnie do ciebie. Do ciebie. To zaproszenie, które Bóg kieruje do ciebie. Podnosi Bóg swój głos, żeby cię zaprosić bliżej. Bo Jezus w dalszych słowach mówi: przyjdź do mnie. I te słowa stają dzisiaj w centrum naszej uwagi. Jezus zaprasza, to jest konkretne zaproszenie dla ciebie i dla mnie, żeby do Niego przyjść. Inaczej do Jezusa przychodzimy, niż przychodzimy do sklepu. Do sklepu przychodzimy kupować. Mamy pieniądze, podoba się nam to, tamto, wybieramy towar, idziemy do kasy, płacimy, to jest nasze. Do Jezusa nie przychodzimy tak jak do sklepu. Nie ubijamy z Nim żadnego handlu. Nie dajemy Mu niczego. My przychodzimy prosić o łaskę. Do Jezusa przychodzimy inaczej niż do urzędu. Jesteśmy obywatelami naszego państwa, przysługują nam pewne prawa, wypełniamy odpowiednie formularze i w urzędzie coś załatwiamy. Do Jezusa nie przychodzimy tak jak do urzędu. Do Jezusa przychodzimy jak do osoby. Otwieramy nasze serca, wyciągamy nasze dłonie i prosimy, aby przyszedł do nas ze swoją łaską. To jest relacja pomiędzy mną a Bogiem, pomiędzy tobą a Bogiem, która nie opiera się na tym, że my coś kupujemy albo coś załatwiamy. To jest relacja miłości związana z tym, że Bóg chce siebie nam objawić, czyli pokazać, czyli objawić swoją moc.
Przeciwieństwem takiej relacji jest poleganie na wypracowanych przez siebie formach pobożności i religijności. Tak? Ufanie, że wtedy, kiedy wiele razy powtórzymy, odpowiednią ilość razy powtórzymy odpowiednią modlitwę, to Pan Bóg w związku z tym, że to żeśmy zrobili, da nam coś. To jest zupełnie inny poziom relacji. Bóg chce, żebyśmy przychodzili do Niego jak do taty, opierając się na Jego obietnicach. Bóg obiecał nam, nasz Ojciec w niebie obiecał nam, że chce nam dać Ducha Świętego. I my ufamy Mu i przychodzimy z miłością. Nie po to, żeby coś kupić, nie po to, żeby coś załatwić, nie żeby coś sprzedać, żeby jakiś handel z Bogiem uzyskać, ale po to, żeby oddać Mu swoje serce, żeby tą relację naszą uprościć. Być może ten czas pandemii, być może ten czas, w którym się znajdujemy teraz, właśnie temu Bogu służy, żeby oczyścić nas z niektórych rzeczy, których żeśmy obrośli w naszych pobożnościach, w naszych formach. Wiecie, można zabrać nam wszystko jako chrześcijanom. Zabrano nam prawie wszystko. Zabrano nam sakramenty, zabrano nam wspólne spotkania w kościele. Ale czego nie można nam zabrać? Nie można nam zabrać miłości do naszego Pana. Ona jest w naszych sercach. Nikt nie jest w stanie tego zamknąć. Nikt nie jest w stanie tego ograniczyć. To Duch Święty wzbudza w nas takie pragnienie miłowania Go, kochania Go. Kiedy Jezus żegnał się ze swoimi uczniami w wieczerniku, mówił te najważniejsze rzeczy i powiedział między innymi tak: objawiłem im siebie i nadal będę objawiał, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Bóg chce objawiać nam siebie, pokazywać nam siebie, po to, żebyśmy mogli Go kochać. Kiedy widzimy Boga takiego, jakim jest, kiedy przybliżamy się do Niego. I to nie jest proces skończony, nigdy nie będzie skończony, ani teraz, ani w wieczności. Bóg chce objawiać nam siebie cały czas. Wiecie, wysłałem kilka takich życzeń wielkanocnych do moich bliskich ze słowami, które niezwykle mnie poruszyły, które wypowiedział święty Grzegorz z Nareku w odpowiedzi i w refleksji na sytuację, kiedy Jezus przychodzi do zalęknionych uczniów i pomimo drzwi zamkniętych i mówi im: pokój wam. Święty Grzegorz napisał tak: Niepokoju wszak szukam. Błagam jedynie o ujrzenie oblicza tego, który go przynosi.
On nie szuka daru. Szuka, nie szuka pokoju, chociaż jest on bardzo ważnym darem, szczególnie wtedy, kiedy się lękamy. Ale szuka oblicza zmartwychwstałego. Szuka tego, który ten pokój daje. I dlatego dzisiaj, w pierwszym dniu i w każdym następnym, i w noc zesłania Ducha Świętego, będziemy modlić się przede wszystkim o Ducha Świętego. Nie o konkretne dary, ale o to, żeby On sam do nas przyszedł i nas wypełnił. Tak Bóg chce zwiększyć nasze pragnienie, żebyśmy pragnęli Go bardziej niż teraz. Jeżeli nie pragniemy Go bardziej, to znaczy, że coś jest nie w porządku. Jeżeli e, uważamy, że to, co mamy, to nam wystarczy, to pamiętacie te słowa z Apokalipsy, tak? To jest wtedy sytuacja, która naprawdę wymaga naszego głębokiego nawrócenia. Jeśli uważamy, że nie potrzebujemy więcej Boga, nie potrzebujemy więcej Jego obecności, więcej Jego łaski, więcej Ducha Świętego, jeżeli Go nie pragniemy jeszcze bardziej, to znaczy, że potrzebujemy naprawdę nawrócenia. I Bóg chce to, to pragnienie Jego w nas zwiększyć. Jeżeli Go nie ma, to jesteśmy takimi duchowymi starcami. Tak? Duchowy starzec już nie, nie ma marzeń. On po prostu czeka na śmierć. A Bóg chce, żebyśmy żyli i żebyśmy żyli w obfitości. Kiedy pandemia się zaczynała, mieliśmy taki wyjazd koordynatorów, podzieliłem się takim obrazem, który jest związany z myślą związaną z Psalmem sto trzecim. Kiedy Bóg mówi, że nasza młodość może się odnowić jak młodość orła. Ja uważam, że to jest słowo w tym roku szczególnie dla nas, że Bóg chce odnowić nas w naszej starości, tak, w naszej wspólnocie. Każdy z nas może sobie zadać takie pytanie, czy nie jest takim duchowym starcem. Można mieć osiemdziesiąt lat, tak jak ojciec Badeni, którego tutaj trochę zasłaniamy, ale on nigdy nie był duchowo stary. To był człowiek wiecznie młody. On miał Ducha Świętego w sercu i to jest człowiek, który nim emanował. I to jest właśnie ten czas. Czas, kiedy chcemy otwierać się na nowo na Ducha Świętego i aby nasza młodość się mogła odnowić. Kiedy młodość orła się odnawia? To przepraszam, powiem jeszcze kilka, kilka zdań. Najpierw możemy zobaczyć, kiedy orzeł się starzeje. Jak się starzeje? Dwie, dwie rzeczy się z nim dzieją. Po pierwsze, zarasta jego dziób.
w taki sposób, że on nie może go już otwierać, nie może jeść. W tym czasie również zaczyna się taki proces w nim, że jak już nie może jeść z zewnątrz, to wtedy musi jeść ten tłuszcz, który w nim tam jest. I zjada niejako sam siebie. Druga rzecz związana z zestarzeniem się orła to to, że jego lotki, czyli skrzydła, te pióra wszystkie, no, są takie już stare, że orzeł nie może latać, tak? I jest uziemiony. Jest zdany na łaskę innych orłów, które mu przynoszą w tym czasie coś do jedzenia. Jeśli orzeł nic z tym nie zrobi, nic nie zrobi z tą starością, to po prostu umrze. Ale jest szansa. On może coś zrobić. To nie jest łatwe i trochę boli, ale jego młodość może się odnowić. Jak? Przede wszystkim orzeł, kiedy widzi swój stan, widzi, że to nie zmierza w dobrą, w dobrą stronę, może walić, za przeproszeniem, dziobem o skałę po to, żeby to, co tam się nagromadziło, zniknęło. I wtedy może na nowo jeść. Może trzaskać tymi skrzydłami o skałę po to, żeby te zbędne pióra, które mu przeszkadzają, które go obciążają, które nie pozwalają mu latać, wypadły. I wtedy jego młodość się odnowi. Orzeł jest wtedy zdolny do latania i zdolny do jedzenia. Ja jestem pewien, że to jest taki obraz na ten dzień, dzisiaj dla nas, że Pan chce, żeby nasza młodość się odnowiła, żeby te stare rzeczy, które są w nas, odpadły. Musimy trochę tymi skrzydłami poruszać, żeby te lotki po prostu odpadły, żebyśmy mogli wzbić się na nowo w górę, żebyśmy mogli spojrzeć na, w nowej perspektywie na to, co Duch Święty chce nam dać, jak On chce nasycić nasze pragnienie. Tak, chce na nowo nas nakarmić swoją obecnością, swoim Duchem Świętym. I dlatego dzisiaj i każdego dnia, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, zachęcam do tego, żeby naprawdę się modlić tak, jak Duch Święty nam podpowiada, z gorliwością, wyciągając do Pana swoje ręce, klękając przed Nim, wołając o ten dar, żebyśmy nie zestarzeli się, ale żeby nasza młodość się odnowiła, żebyśmy mogli usłyszeć donośny głos, donośny głos Jezusa, który do nas dzisiaj mówi i żebyśmy ufali Mu, bo ratunek dla nas jest już obmyślony, jest w sercu Boga, a naszym zadaniem i naszą odpowiedzią jest Mu zaufać. Dziękuję wam bardzo. Troszkę przed